Siema, dzisiaj zagramy w Better Minecraft, czyli gigantycznego modpaka, który ma około trzystu modów, dodaje wiele ciekawych dodatków, nowe moby, nowe itemy, nowe struktury, nowe biomy, ogólnie wiele ciekawych rzeczy. Długi czas zajęło mi naprawianie lagów, które mi dużo przeszkadzały. Cały gameplay się wyeksportował, ale był bardzo słabej jakości. Wow! Zapomniałem, że mam łóżko, dlatego całą noc tutaj przeczekałem. Zajrzałem do skrzyni, były tam ciekawe itemy. A! Zdechnę. Teraz będzie śmieszna scena, gdzie będę chciał skraftować obsydianowy miecz. Oby to była prawda. Oby. Nie! Moje życie nabrało sensu.
Zdecydowałem kupić żelazny enchantowany miecz za osiem emeraldów od villagerów. Zauważyłem, że mam kości, dlatego oswoiłem psa. Best friends forever! Mamy osiągnięcie psa! No więc dziękuję za oglądanie. Jeśli film zdobędzie dużo lajków, robię część drugą.